Witam po raz czwarty. Nazywam się Wojciech Warecki, jestem psychologiem i chciałem Was wszystkich namówić do krytycznego podejścia do mediów, żeby każdy wiedział, jak media manipulują, żebyśmy mogli się przeciwstawiać systemowi. Nie jest to takie trudne, jakby się mogło na pozór wydawać. Każdy może tą umiejętność opanować. Ostatnio skończyliśmy na tym, że ci, co mają w ręku władzę, propagandę, gotują nas jak żabę, tak? Dokładają, gotują wodę bardzo powoli, ani się obejrzymy, jak będziemy kompletnie ugotowani. No wiara w to, że <clears throat> rząd jest moralny i kompetentny, jest zdumiewająca. No już tam prawdę wystarczy się temu choć odrobinę uważniej przyjrzeć, żeby stracić wiarę, ich kompetencje i dobrą wolę. No i taka tu widzimy rybkę, jak chce się złapać na haczyk, czego wam tu wszystkim nie życzymy. Skończyliśmy na tym, co się dzieje, kiedy wnioskowanie, które ktoś prezentuje, nie ma sensu, ale jest nieuprawnione. O, proszę bardzo, tutaj namawia nas biskup Galbas, że pójście do kościoła jest wbrew miłości. Jak on doszedł do takich wniosków, to jest zupełnie rzecz przedziwna, tak? Wszędzie, w całej historii świata ludzie, jak były zaraza, szli do kościoła się modlić, natomiast biskup Galbas uważa, że chodzenie do kościoła jest wbrew miłości. To jest po prostu rozumowanie jedyne w swoim jego rodzaju, tak? Erystycy i Protagoras, który był twórcą <clears throat> erystyki, byłby bardzo dumny z biskupa Galbasa. Ale tu są kilka jest przykładów ludzi, którzy podważają takie wnioskowanie i podważają te rozsiane fałszywe przesłanki tych różnych wnioskowań. I można wejść, obejrzeć sobie te filmy, żeby po prostu poszerzyć sobie horyzont, zmienić zdanie i zobaczyć, że przesłanki, na których wnioskują oficjalne media i wnioski, z których wyciągają, są fałszywe. Każdego gorąco namawiam, żeby to zrobił i przeanalizował chociażby te materiały. No, tych materiałów jest więcej. Wystarczy odrobinę poszukać, tak? Posłuchać pana profesora Mirosława Dakowskiego w rozmowie pod tym linkiem.
No bo cóż, jeżeli przyjmiemy przesłanki wnioskowania fałszywe i wyciągniemy z tego fałszywe wnioski, wszystko może dla nas się szybko skończyć, jak na tych obrazkach pana Andrzeja Krauze. A myślę, że one są na tyle wymowne i oczywiste, że nie trzeba je komentować, a może jednak, bo wbrew pozorom być może wielbicieli Knuta, a nie wolności jest wśród nas więcej, więc te obrazki do niego nie przemawiają, tak. Kolejnym taką metodą manipulacji bardzo oczywistą jest używanie argumentów personalnych, tak? Obraźliwe epitety. No, chodzi po prostu, krótko mówiąc, o to, żeby odsądzać od czci i treści wszystkich ludzi, których zdanie nam się nie podoba, żeby nie podchodzić do tego merytorycznie, dyskutować z argumentami, tylko żeby obrażać nadawcę. No, tu przykładów jest bardzo dużo, tam chociażby ten pan Jerzy Zięba, czy inni przeciwnicy tego, co się dzieje, doświadczają bardzo nieprzyjemnych sytuacji. To jest prosta manipulacja, bardzo skuteczna. Czy inaczej przeinterpretowuje cudze wypowiedzi. O, tu właśnie, to prawda. Jerzy Zięba zwariował, twierdzi, że i tak dalej. Czy smugi na niebie zabijają? No po prostu przeinaczają jego wypowiedzi, robią z pana Jerzego Zięby po prostu wariata. Metoda kija. No trzeba po prostu ludzi straszyć. Tak, to zawsze tam jest bardzo skuteczne, ma wszakże jedną wadę, tak jak nawet powiedział Napoleon, czy tam trudno siedzieć na bagnetach, no nie można ludzi straszyć bez końca, więc <clears throat> tam oni, jak wyraźnie widać, że strach jest dozowany, no już wszyscy tutaj prawie umarli ze strachu. No niemniej gdzieś jest tego granica, są takie zjawiska psychologiczne, że człowiek bez przerwy straszony zaczyna się na to uodparniać i należy przypuszczać, że ci, co tym sterują, to dobrze o tym wiedzą, tak, że jak się zrobi ciepło, to tą całą kwarantannę i ten strach może szlag trafić, więc być może wykorzystują ostatnie momenty O, tu taka historia z niedawna, jak pana Andrzeja Sadowskiego tak przeniesiono na kwarantannę. Stara się wzbudzić emocje do spraw i ludzi zgodnie ze swoim celem. No, manipulacja emocjami to jest kluczowa. No na przykład to jest taki film, o, tam Epidemia strachu, tak, który tak naprawdę poświęcony jest jeden z wielu, być może tam dziesiątków nawet filmów, które nas mają wyedukować, co mamy myśleć na temat epidemii, kto nam pomaga, kto nam szkodzi, jakie mamy czuć emocje przede wszystkim, tak. Najnowszy numer tygodnika, tak, Epidemia strachu. Tak, no po prostu oddziaływanie na ludzi na poziomie emocji, wzbudzanie lęku, strachu. No jest, nie ma nic wspólnego z merytoryką, natomiast wpływa na ich działanie. To jest temat też bardzo obszerny, żeby kogoś rozzłościć, rozwścieczyć, przestraszyć, przyjąć go lękiem. Tak? No, tak naprawdę większość tych komunikatów, które obserwujemy, jest właśnie przesycona silnym takim komponentem emocjonalnym, że trudno jakby podejść wielu ludziom racjonalnie do analizy tego, co widzą i słyszą. Fabrykuje konsekwencje. No, chodzi w tej całej historii o to, że ktoś opowiada ludziom, że w związku z tą sytuacją, która jest taka, jaka jest, konsekwencje będą takie, a nie inne. I tam może czasem mówić prawdę, ale wielokrotnie, wielokrotnie tej prawdy nie mówi. No a pod wpływem nieuchronnych konsekwencji podejmujemy dzisiaj właśnie takie, a nie inne działania. Więc jeżeli ktoś nam przedstawia tam, do kiedy będzie trwała epidemia, czy nam zabraknie jedzenia, czy tego, czy owego, warto jest no, krytycznie podejść do tych komunikatów i przypatrzyć się im, czy te konsekwencje, aby, no, jak wiemy, większość takich rzeczy, przynajmniej 80%, których się spodziewamy negatywnych, się wcale nie zdarza. A ci prorocy, którzy takie nam zagrożenia tu fabrykują, zwykle robią to w trosce o swój interes. A jaki on jest, to już inna sprawa. Manipuluje znaczeniem słów. No i tu na przykład tam, czyli po prostu to jest takim dobrym przykładem zmiana znaczenia słowa pandemia, ale też tutaj te wszystkie tak naprawdę Przepisy, które zostały wprowadzone, to jest de facto jakiś tam stan wojenny, nadzwyczajny czy cokolwiek, tak. Aczkolwiek bez takiej nazwy, jak ktoś nie jest nazwany, to jak wiemy, to nie istnieje. No to takie mamy. Od 13 marca mamy w Polsce nieformalny stan wyjątkowy. No to raczej należałoby się chyba zgodzić z tym, mimo że te pojęcie i ta historia nie ma nazwy. Manipuluje znaczeniem słów. Musimy na to zwracać uwagę. Jakie znaczenia kryją się pod poszczególnymi słowami, żeby nie zostać nabranym. Społeczny dowód słuszności. No, jeżeli wszyscy coś robią, to mamy robić my. To już mówiliśmy o tym, ale to jest tam bez przerwy akcentowane. Zostań w domu, tam jakieś inne historie, że to coś to tam podobno robią wszyscy, to ma nam przynieść korzyść, że jest to rozsądne. Tak? No tam czasem tak, czasem oczywiście, że to, co robią wszyscy, ma sens, ale wielokrotnie nie. I tu nie możemy być zwolnieni z używania własnego rozumu i nie trzeba być jakimś tu szczególnie wybitnym myślicielem, żeby dojść do wniosku, że dla wielu osób, na przykład starszych, chorych i samotnych, przebywanie samemu w domu może być absolutnie samobójcze. I jak się zdaje, nikt specjalnie nimi się nie zajmuje, więc uważajmy na to, co robią inni. No, poczucie winy. To jest bardzo perfidna manipulacja. Ponieważ jeżeli komuś się wmówi poczucie winy, to będzie on robił z własnej woli wszystkie rzeczy, które życzy sobie manipulator. To takie nowatorskie chwila, to niektórzy wmawiają, że tam zdrowie odpowiedzialni są rozchodzenie się wirusa, tak? To bardzo jest nowatorskie podejście do epidemiologii, tak? Że nawet zdrowi mają siedzieć w domu, nie pomagać innym, bo są ponoć odpowiedzialni za rozchodzenie wirusa. Podobnie chodzący do kościoła, tak? Że po prostu tam szerzą epidemię. I generalnie wszyscy ci, którzy nie zgadzają się z represjami i ograniczeniami wolności obywatelskich, bo oni tu wyłamują się spod dyscypliny. No i tam słyszałem, że na Facebooku nawet donosiciele się grupowali w jakieś tam grupy, które mają donosić na innych, że się gdzieś zbierają albo łamią kwarantannę, coś takiego, poczucie winy, tak? Ten, kto się nie słucha kogoś tak rozsądnego, nie wiem, tam jak premier, czy jakiś tam biskup, który optuje za kwarantanną i zamykaniem kościołem, ma być pełen winy, tak? Bo pełen winy po prostu, że zachowuje się nie tak jak trzeba. Jeżeli ktoś da sobie wmówić takie poczucie winy, to To będzie robił po prostu wszystko to, co chcą manipulatorzy, twórcy propagandy, sam niejako z siebie. Już nie trzeba będzie go nawet straszyć specjalnie, tylko on po prostu będzie robił, no mówiąc w cudzysłowie, tak jak trzeba. Korzysta z niewiedzy odbiorcy. No, to po prostu jest ocean przykładów. No to jest łuskowiec indyjski, tak, który podobno tam gdzieś uczestniczył między jakimś tam nietoperzem a jakąś potrawką chińską i rozniósł epidemię. No po prostu szkoda słów. No, korzystanie z ignorancji, z niewiedzy odbiorcy jest powszechne. No, te dane są trudno weryfikowalne. Panowie, którzy to opowiadają, no i panie, dobrze wyglądają, są bardzo pewni siebie, życzliwi, pełni troski dla nas. Mówią bardzo szybko, no tam naprawdę nie jest to proste. Nie jest to proste, żeby to wszystko zbadać. Ukierunkowanie myślenia odbiorcy za pomocą stereotypów. No, stereotyp to mówiąc tak najprościej, sposób widzenia jakichś spraw prosty jak budowa cepa, tak? No, stereotypy mogą być bardzo różne, no tam antyszczepionkowiec na przykład, człowiek ciemny i tam tak dalej. Kiedyś to była na tym rysunku jest babcia moherowa, czyli starsi ludzie, wiadomo było, że są ciemni, ograniczeni, nie rozumieją świata. Antyszczepionkowcy są wsteczni, tak. Katolicy zakłamani. Rząd jest pełen dobrej woli. Media bynajmniej nie kłamią, tylko się po prostu dbają o nasze interesy. I tak dalej, i tak dalej, tak. Stereotypów jest, no, stereotypy oczywiście mają też zalety, bo trochę zaoszczędzają nam wysiłku umysłowego, no ale zawierzenie stereotypom przy analizie skomplikowanych zjawisk, a nawet nie skomplikowanych, a tak bezkrytyczne do nich podejście może nas zawieść na manowce. Badajcie, jakie stereotypy sprzedają nam media, jakie są w naszym użyciu. Przyjęcie fałszywej tezy za dowiedzioną, tak, o. No to ten pan właśnie nam to opowiadał, że młodzi też są zagrożeni. Przyjęcie fałszywej tezy za dowiedzioną to chodzi o to, że ktoś autorytatywnie wypowiada jakieś zdanie, na które nie ma dowodów i Twierdzi, że jest właśnie tak, a nie inaczej. Jest taki pan Jerzy Milewski, który się zajmuje tematem wirusem, który udowodnił w Radiu Wnet czarno na białym, że tak naprawdę nie ma żadnych dowodów na to, co się dzieje, że wszystko to jest propaganda. A tu mówiliśmy o autorytecie, ale to może warto przyjrzeć się sprawie ekspertów, która jest takim szczególnym podejściem do autorytetu. No, ekspertów mamy po prostu od wszystkich spraw bardzo duży wysyp, a zwłaszcza od wirusologii, zachowań teraz w trakcie tej rzekomej epidemii. Tak? I o ekspertach napisaliśmy kilka słów w książce, co wpływa na dziennikarzy, na co dziennikarze mają wpływ. No, jest kilka jakby takich warunków, żeby sobie dobrze wybrać eksperta. Żeby ocenić eksperta trzeba. Po pierwsze, sprawdźmy, czy ekspert jest wyraźnie określony. Nie należy wierzyć od razu w zapewnienia, badania dowodzą, twierdzą. No, ja nie wiem, czy to jest proste, być może nawet trudne, no ale zanim komuś zawierzymy, trzeba wiedzieć, czy ten ekspert jest ekspertem takim właśnie, który się porusza w obrębie swoich kompetencji. Po drugie, czy dana osoba jest rzeczywiście ekspertem w danej sprawie? Często jest tak, że osoby publiczne mają ogromne zapotrzebowanie na zabieranie głosu w kwestiach, na których się nie znają. No, to tam dziennikarze, tam sportowcy, artyści, aktorzy. No, mamy wysyp całych właśnie takich ekspertów, którzy pojęcia nie mają, o czym mówią i namawiają nas na takie inne zachowania. Po trzecie, czy pomiędzy ekspertami wypowiadającymi się w tej kwestii istnieje zgoda, czy zeznania są podzielone? No jeśli chodzi, jak mówimy o tej całej historii epidemicznej, no to wbrew tutaj tworzonej jakby takiej aurze, że jest pewien konsensus, bynajmniej nie jest, że jednak jest grupa odważnych ludzi, jak na przykład dr Jerzy Jaśkowski, czy tam inni, których wskazywałem, którzy mają inne zdanie, odmienne. Po czwarte, czy przedstawiona opinia mieści się w kompetencjach eksperta? No bardzo często nie. No, na przykład politycy bardzo często nie mają w ogóle żadnych kompetencji.
Poza tym, że są dobrze ubrani, odpasieni, nauczeni przemawiania, machania rękami, gadają do kamery, ich kompetencje są minimalne. Proszę mi wierzyć. Po piąte, jakie dowody obiektywne, materialne może przedłożyć ekspert, abyśmy w jego zdanie uwierzyli? No, te wspomniany pan Jerzy Milewski w Radiu Wnet, tam na takie podobne pytanie, czy on neguje to wszystko, co się dzieje we Włoszech i w Polsce, poprosił o dowody z literatury, takie materialne, nie tylko jakieś opowieści propagandowe i okazało się, że z tym jest bardzo słabo, że nie ma takich dowodów. Po szóste, czy ekspert jest bezstronny, jakie ma interesy? No tu warto zauważyć, że politycy, tam naukowcy, koncerny, tam różne korporacje i tak dalej, ich interes jest wspólny, żeby trzymać nas w tym stanie. Naukowcy podlizują się politykom, politycy tym pseudoekspertom, to wszystko, tam jeszcze jest cały szereg innych interesów, już nie popadając w jakieś tu teorie spiskowe, bo to nie na to jest miejsce, ale no, bezstronność ekspertów, którzy nas mówią przez telewizję, to jest bardzo, <laughs> bardzo problematyczna. Jak widać, ocena eksperta to temat dla niewątpliwie świetnego eksperta. Dysonans poznawczy. Za jego pośrednictwem mass media mogą wpływać na nasze zachowanie, na przykład jeśli prezentują nam wiadomość silnie sensacyjną, duża rozbieżność pomiędzy naszymi poglądami a faktami. Mamy wtedy tendencję do zmiany naszego myślenia, naszej postawy. No i tam te na przykład pokazuje się nam ciężarówki we Włoszech, które ponoć wożą tam sterty trupów i ta wiadomość ma silnie zmodyfikować nasze myślenie. No bo doznajemy dysonansu poznawczego, że fakty, które są kreowane przed naszymi oczami, mają bardzo silny wpływ na nasze myślenie. Jakieś zdjęcia lekarzy tam umierających, różnych, no to dzieci, no stary, no straszne rzeczy po prostu. I to jest tak dramatyczne i tak straszne, że po prostu, żeby się dostosować do tego, musimy zmienić nasze myślenie. No jest to po prostu, trzeba być bardzo odpornym na presję, bardzo, może nie bardzo, ale wnikliwym takim obserwatorem, żeby się wyzwolić z tego typu manipulacji.
No zwłaszcza, że jak otwieram na przykład internet, to co chwilę widzimy kolejne zarażenia w Polsce i tak dalej, tak wyliczanie tych osób. No, po prostu kłamstwa, tak? Po prostu zwyczajne kłamstwa. No, wiele informacji jest trudno weryfikowalnych. Pomieszana prawda z nieprawdą bardzo często. No, taki koktajl, który nas tutaj dotyka, który dla nas jest naprawdę trudny do przełknięcia i trzeba, tak jak mówię, dużo zdrowego rozsądku, no trochę wiedzy i trochę ochoty, żeby temu się nie poddawać. Dziękuję bardzo, do widzenia.